Witamy Państwa w kolejnym programie w kawiarni naprzeciwko. Jesteśmy w gościnnej restauracji Kozaczok, a naszym gościem dzisiaj jest pan Janusz Kwaśniak, wójt gminy Borzęcin. Witamy serdecznie.
Witam Panią, witam Państwa.
Panie wójcie, spotykamy się, żeby porozmawiać już o piątych dniach gminy Borzęcin, które bardzo rozbudowane są w tym roku, bo już zaczynają się szesnastego sierpnia. Proszę powiedzieć, czy rzeczywiście formuła pozwala na to, żeby te dni z roku na rok były coraz bardziej rozbudowane, czy po prostu to jest szeroka promocja gminy?
Można powiedzieć, że już od kilku lat Dni Gminy Borzęcin to jest cały tydzień dobrej zabawy i nie inaczej jest w tym roku. Rozpoczynamy w sobotę szesnastego sierpnia. W zasadzie można powiedzieć imprezą sportową, rajdem Rally Sprint organizowanym wespół z gminą Borzęcin przez pana Dariusza Żyłę. To jest jeden z wybitnych czołowych rajdowców w Polsce, wieloletni uczestnik rajdu Dakar, jak również turniejem tenisa ziemnego. I te imprezy sportowe różnego rodzaju, zawody wędkarskie, turnieje siatkowej, siatkonogi będą trwały cały tydzień. Między tymi imprezami sportowymi oczywiście różnego rodzaju wydarzenia kulturalne, tak jak chociażby siedemnastego sierpnia plenerowy spektakl w wykonaniu Tarnowskiego Teatru imienia Ludwika Solskiego, Skąpiec Moliera, wydarzenie bez precedensu, po raz pierwszy w Borzęcinie i po raz pierwszy w takiej scenerii.
No właśnie, proszę powiedzieć, myśmy rozmawiali z odtwórcą głównej roli, panem Ireneuszem Pastuszakiem, który mówił, że to takie przedsięwzięcie rzeczywiście nietuzinkowe, bo zawsze jest trudniej, ale również inaczej grać w plenerze. Tutaj gmina Borzęcin jest otwarta na to i pogoda nie będzie przeszkadzała, ponieważ amfiteatr jest zadaszony, tak?
Amfiteatr jest zadaszony i ja się cieszę, że taka inicjatywa wyszła ze strony Teatru Tarnowskiego, gdyż pozwoli to niejako przybliżyć Teatr Tarnowski i wydaje mi się, że to jest takie przedsięwzięcie bardzo nowatorskie. Zresztą no, skoro jest amfiteatr w Borzęcinie, to trzeba go właściwie wykorzystywać, chociażby nawet na prezentację sztuki teatralnej.
No i mamy nadzieję, że tak będzie, że pogoda mimo wszystko dopisze, ale jeśli nie, to i tak spektaklu nie będziecie Państwo odwoływać, on i tak się odbędzie, prawda?
Według zapewnień głównego organizatora, czyli dyrekcji Tarnowskiego Teatru, tak.
W amfiteatrze również Polska Orkiestra Muzyki Filmowej, proszę powiedzieć, tutaj współpraca z Orkiestrą Bydgoską układała się do tej pory. Teraz dalej muzyka filmowa. Czy to się sprawdza, ta formuła muzyka filmowa w plenerze?
Zdecydowanie tak. Zresztą od można powiedzieć, trzech lat gościmy muzyków Bydgoskiej Orkiestry Muzyki Filmowej. W tym roku Polska Orkiestra Muzyki Filmowej, bo nie tylko muzycy z Bydgoszczy, ale również z Krakowa i okolic. osiemdziesięciu muzyków, do tego będziemy gościć również solistów, solistki. To na pewno gwarancja dobrej zabawy i to nie tylko muzyka filmowa, czyli ten koncert, który odbędzie się w plenerze w Amfiteatrze w Bożęcinie Borku w dniu dwudziestego drugiego sierpnia, ale również koncert muzyki klasycznej w kościele w Bożęcinie Górnym w ramach jubileuszu sześćset pięćdziesięciolecia parafii, a więc koncert jubileuszowy, który odbędzie się dzień wcześniej.
dwudziestego drugiego.
Też bardzo, wydaje mi się, atrakcyjne wydarzenie, które zapewne przyciągnie nie tylko mieszkańców gminy Bożęcin, ale miłośników muzyki klasycznej z regionu.
Pamiętamy, że tak było również w ubiegłym roku, również koncert jeden odbył się właśnie w kościele, a następny w amfiteatrze. Proszę powiedzieć, czy z okazji tej sześćset pięćdziesiątej rocznicy tutaj parafii będą ściągać także goście właśnie do, specjalnie do kościoła w Bożęcinie Górnym?
To jest koncert jubileuszowy parafii, natomiast główne uroczystości parafialne będą się odbywać parafialne i gminne w dniach siódmego czternastego września z, z racji, tak, osobne z racji odpustu w Bożęcinie.
Czyli osobne będą to uroczystości.
No i to nie tylko, można powiedzieć, uroczystości w, w Bożęcinie dotyczące parafii, miejscowości, bo przecież warto też wspomnieć o Przeborowie, sześćset pięćdziesięciolecie Przeborowia. I tam też kolejny jubileusz, dwudziestopięciolecie parafii, który będziemy świętować wspólnie z obchodami jubileuszu miejscowości w dniach dziewiętnastego dwudziestego października bieżącego roku. Także w Bożęcinie w tym roku mamy rok jubileuszy.
Dużo jubileuszów.
Tak.
Dobrze, to w takim razie zatrzymaliśmy się na piątku dwudziestego drugiego, ale to nie koniec, bo to tak naprawdę początek finału Dni Bożęcina. Już w sobotę także turniej sołectw, który miał miejsce i w tamtym roku.
Tak, turniej sołectw tradycyjny od wielu lat rozgrywany w gminie Bożęcin to okazja do dobrej zabawy przede wszystkim, ale również sprawdzenia się w różnych śmiesznych, a atrakcyjnych jednocześnie dla widowni konkurencjach.
A jak to wygląda między sołectwami? Czy oni rzeczywiście mocno rywalizują tutaj o zwycięstwo i czy każda gmina, każda miejscowość ma swoich przedstawicieli?
Raczej sołectwa traktują to przede wszystkim jako dobrą zabawę, niemniej jednak jest również w tym w dużej mierze rywalizacja z racji tego, że na sołectwa, które zajmą najwyższe miejsce i nie tylko, na wszystkie zresztą, ale na te, które najwyżej będą notowane, czekają atrakcyjne nagrody finansowe.
w postaci kwot przeznaczonych z budżetu gminy, które można później wykorzystać na zadania kompetencyjne w ramach danego sołectwa, czyli jakieś inwestycje, zakupy czy tym podobnie.
Do dyspozycji sołtysa, który zwycięży.
No i tutaj do dyspozycji sołtysa, który zwycięży, i tutaj no, jednak jest rywalizacja, bo zawsze z tych pieniędzy można albo coś zorganizować, albo coś potrzebnego zakupić i, i również dla uczestników sołectw to się liczy.
To w takim razie każdy będzie trzymał kciuki za swoją miejscowość. Ale później jeszcze w sobotę w programie znalazłam konkurs sponsora i gminy Borzęcin. Proszę wyjaśnić, o jaki konkurs chodzi.
To jest konkurs niespodzianka. Sponsor główny, czyli browar, przygotowuje swój, my zapewne przygotujemy swój, albo to będzie rywalizacja w postaci jakiegoś konkursu sprawnościowego, albo to będzie kilka pytań do, do publiczności, w ramach których dla tych, którzy odpowiedzą trafnie, będą oczywiście rozdzielane nagrody.
No i tym sposobem dotarliśmy do Agnieszki Chylińskiej, Gwiazdy Wieczoru. Czy tutaj obowiązywał jakiś klucz? Czy braliście Państwo pod uwagę podpowiedzi mieszkańców, innych osób, które organizują podobne imprezy? Jakie gwiazdy tego roku zaprosić do Borzęcina?
Generalnie od dwóch lat praktykujemy sondę internetową, za pomocą której wyłaniamy gwiazdę sobotniego dnia imprezy. I tak też było w tym roku. Wygrała Agnieszka Chylińska.
Czy możemy powiedzieć, kogo pokonała?
Agnieszka Chylińska pokonała ich troje. Byliśmy zdziwieni aż taką popularnością tego zespołu, który już lata świetności ma za sobą, no ale ma też z tego, co widać, swoich fanów w terenie.
Swoich fanów.
Zresztą no, wydaje mi się, że Agnieszka jest gwiazdą wielkiego formatu. W tym roku obchodzi dwudziestolecie swojej działalności artystycznej, więc będziemy mogli usłyszeć nie tylko tą muzykę z ostatniej płyty, tą twórczość, ale również tą wcześniejszą. Na pewno to będzie duża gratka dla fanów. I to jest w zasadzie finał Dni Gminy Borzęcin, który współorganizujemy z, z Radiem R D N Małopolska z okazji jubileuszu dwudziestolecia radia pod nazwą Jubileuszowe Granie, bo tych jubileuszy w sobotę również się nam trochę uzbierało.
Czyli dołącza się do tego także jubileusz pracy artystycznej Agnieszki Chylińskiej, rozumiem.
Tak jest i Radia R D N Małopolska.
I w niedzielę to już właśnie tradycyjne potrawy z grzybów będą dominować. Czy to święto dla grzybiarzy, czy smakoszy?
Jest to święto i dla grzybiarzy, i smakoszy, i miłośników dobrej zabawy, miłośników dobrej muzyki przede wszystkim, bo przecież świetne gwiazdy, koncerty.
Właśnie powiedzmy o tych gwiazdach niedzielnych.
Tak, a więc Patrycja Markowska, która już występowała w ramach Święta Grzyba przed laty, ale z racji tego, że jej występ, koncert spotkał się Z bardzo dobrym odbiorem. Zaprosiliśmy tę gwiazdę jeszcze raz. I zespół Perfekt, a więc Grzegorz Markowski, można powiedzieć córka i ojciec, dwa różne koncerty, ale z jakimś wspólnym wątkiem, wątkiem w połączeniu. To też pewno jest ewenement, jeżeli chodzi o tego typu koncert w skali pewnie regionu, a być może Polski, bo nie słyszałem, aby Patrycja Markowska z Perfektem na jednej imprezie w jednym dniu w ostatnim roku występowali.
A czy pan wójt jako organizator ma takie informacje, że uda się na przykład usłyszeć i Patrycję, i Grzegorza równocześnie razem będą coś śpiewać, czy jeszcze nie wiemy?
Jestem o tym, jestem o tym przekonany, że tak będzie.
To w takim razie to będzie dopiero ewenement, bo tego chyba jeszcze nie było, przynajmniej u nas na pewno nie. Myślę, że pozostaje nam zaproszenie już od szesnastego do dwudziestego czwartego. Bardzo dużo tego świętowania w gminie będzie.
Bardzo dużo. Zapraszam wszystkich Państwa do Borzęcina, na Dni Gminy Borzęcin, na święto Grzyba. Czeka na Państwa moc atrakcji. To będzie największa impreza muzyczna regionu. Zapraszamy.
Dziękuję bardzo za rozmowę i zapraszamy Państwa również. Mamy nadzieję, że do zobaczenia.
Dziękuję Pani, dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo.